Zlecenia spedycyjne w programie SPEED tworzymy w menu Całopojazdowe, Zlecenia spedycyjne. Poleceniem Dodaj otwieramy okno z danymi zlecenia. Teraz wypełniamy po kolei najważniejsze dane. Uwaga! Żeby utworzyć zlecenie, musimy wypełnić przynajmniej te pola, które są zaznaczone na czerwono. W przeciwnym razie system nie zapisze zlecenia. Okno zlecenia podzielone jest na kilka zakładek. Domyślnie wypełnianie zaczyna się od zakładki Dane podstawowe. Każde zlecenie ma zleceniodawcę. Wybieramy go z listy kontrahentów, otwierając pole strzałką. Jeżeli zleceniodawca nie był wcześniej wprowadzony do systemu, możemy wpisać go na listę kontrahentów za pomocą polecenia Dodaj. Sposób wprowadzania kontrahentów omówiony był w części 2.4 Kontrahenci. Wpisanego do bazy kontrahenta wybieramy za pomocą polecenia Wybierz. Następne pole to dane przewoźnika. Tu również możemy skorzystać z listy kontrahentów. Po wybraniu przewoźnika możemy wprowadzić dane pojazdu, którym przewieziony będzie ładunek. Dane te możemy wybrać z bazy taboru obcego lub wpisać ręcznie, jeśli auto będzie wykorzystywane jednorazowo. Następne ważne informacje to miejsca załadunku i wyładunku. Po raz kolejny mamy wybór. Wpisujemy dane ręcznie lub wybieramy z bazy. Sugeruję wpisywanie miejsc załadunku i wyładunku do bazy danych. Ujednolicimy w ten sposób informacje i unikniemy rozbieżności w zapisie stosowanym przez różnych spedytorów. Może bowiem się zdarzyć, że jedna osoba zapisuje w adresie najpierw miasto, a inna zaczyna od ulicy, co utrudni poszukiwania. Wybranie danych z bazy to otwarcie bazy strzałeczką i wybranie adresu z listy. Jeśli dany adres nie był jeszcze zapisany w systemie, korzystamy z polecenia Dodaj. Wybieram miejsce załadunku i miejsce wyładunku. Jeżeli zlecenie wymaga wprowadzenia większej ilości miejsc załadunku lub wyładunku, możemy dodawać kolejne z nich za pomocą opcji Dodaj, która znajduje się pod tabelą miejsc załadunkowych. Dolna sekcja zlecenia zawiera informacje o ładunku. Możemy je wypełnić ręcznie lub skorzystać z bazy.
Druga zakładka na zleceniu to fracht. Tutaj wpisujemy dane rozliczeniowe, a więc kwotę, jaką pobieramy za zlecenie oraz kwotę, jaką płacimy przewoźnikowi. W tej zakładce możemy również wprowadzić uwagi, które zostaną wydrukowane na zleceniu, najczęściej warunki świadczenia usług bądź wymogi dotyczące taboru. Zakładka Przychody i koszty jest zakładką informacyjną i wypełnia się automatycznie po skojarzeniu zlecenia z fakturami. Zakładka Clenie pozwala na wpisanie danych miejsc odpraw celnych w przypadku przewozów międzynarodowych, a zakładka Inne zawiera dane statystyczne zlecenia, datę jego stworzenia, odpowiedzialnego spedytora itd. Dodatkowo przy tworzeniu zlecenia można zapisać informacje dla osoby wystawiającej faktury na podstawie zleceń. Wybierając opcję Info dla księgowości, możemy wpisać uwagę, która wyświetli się w czasie fakturowania tego zlecenia. Zatwierdzenie zlecenia następuje poprzez wybór polecenia Zapisz. Uwaga! Jeżeli zlecenie nie zawiera koniecznych danych, system wyświetli ostrzeżenie o tym fakcie. Niektóre dane mogą zostać pominięte, np. wartości frachtu. Usunę kwotę frachtu. Zapisz. Zapisane zlecenie otrzymuje automatycznie numer z licznika i widoczne jest na liście zleceń. Można je wydrukować, wyedytować lub anulować. Uwaga! Zlecenia można też usuwać, jednak nie zalecam takiego postępowania. Alternatywą dla usuwania jest nadanie statusu anulowane. Menu Status, Nadaj status, wybieram status anulowano. Anulowanie pozwala na wprowadzenie informacji o przyczynach anulowania oraz umożliwia prowadzenie statystyki zleceń anulowanych, co może być przydatne w czasie optymalizacji pracy firmy.